Dzień dobry, Sebastian Napieraj, TVN24.
Redaktor z jakiej redakcji?
Panie premierze, czy pan szanuje wyroki polskich sądów, w tym sądów administracyjnych, które stwierdziły, że pan działał bez podstawy prawnej, podejmując tę decyzję?
Bardzo szanuję wyroki sądów, chociaż nie są one żadną świętością. Sędziowie to tylko ludzie, to po pierwsze, a po drugie, przed tym, zanim ten wyrok zapadł, o którym pan redaktor mówi, sąd wydał decyzję. Sąd w ostatecznej instancji wydał decyzję o tym, że przygotowanie prac do przeprowadzenia wyborów było jak najbardziej właściwe. Że gdyby nie przygotowywać od strony technicznej, może pan nie wie, bo pan jest zdziwiony, panie redaktorze, od strony organizacyjnej, technicznej, gdyby nie przygotowywać, mógłbym być oskarżony, tak jak powiedziałem 10 minut temu, o nieprzygotowanie odpowiednio wszystkich mechanizmów do przeprowadzenia wyborów. Ten wyrok był pierwszym prawomocnym wyrokiem. Zapadł, jeśli dobrze pamiętam, w listopadzie 2023 roku, jakby ktoś był zainteresowany. Proszę bardzo.
Ostateczny wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego stwierdził, że działał pan bez podstawy prawnej.
Proszę.
Miał pan dwie opinie prawne, zarówno Departamentu Prawnego KPRM, jak i Prokuratorii Generalnej, mówiące o tym, że pan nie może podjąć takiej decyzji.
Czy jakieś jeszcze inne pytania? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tylko głośniej, bo tutaj trzeba się przebijać.
Dlaczego pan zatem taką decyzję podjął? No ja zadaję panu pytanie, panie premierze.
Tak. Głośniej troszeczkę.
Może pan nie ignorować pytania, które panu zadaję?
Szanowni Państwo, to jest jasne, częściowo na ten temat odpowiedziałem. Ten cały proces, ten cyrk, ten teatr, który urządzają rządzący pod nazwą różnego rodzaju rozliczeń, ma przykryć ich wielką nieudolność, to ich partactwo w rządzeniu.
W towarzystwie zwolenników i polityków Prawa i Sprawiedliwości. Były premier Mateusz Morawiecki tu przed prokuraturą.
Jestem tutaj po to, żeby zaświadczyć także o prawdzie.
Komunikat miał jasny i jeden. Żadnego błędu nie popełniłem.
Bym jeszcze raz taką samą decyzję podjął.
Od rozliczania polityków jest wymiar sprawiedliwości, a nie konkurencja polityczna i tak będzie w dalszym ciągu.
Przesłuchanie byłego premiera trwało niecałą godzinę.
Skorzystał ze swoich uprawnień.
Mateusz Morawiecki w towarzystwie dwóch obrońców odmówił składania zeznań.
Będę składał je w późniejszym czasie, w stosownym czasie, po zapoznaniu się z aktami sprawy.
A to może potrwać. Sprawa liczy niemal 80 tomów akt.
Stawię się na każdy termin.
Morawiecki usłyszał zarzut przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków przy organizacji wyborów korespondencyjnych.
Podpisywał się pod tym Morawiecki i niezależnie czy był premierem, czy jest posłem, ma za to odpowiedzieć, bo każdy, kto łamie prawo, ma za to odpowiadać.
Ale czy wybory się odbyły, czy się nie odbyły? Nie odbyły się wybory. No więc jeżeli coś się nie odbyło, no to w jaki sposób należy wyciągać konsekwencje wobec tych, którzy przygotowywali coś, co się nie odbyło?
Tylko że to, że się nie odbyło, nie oznacza, że nie kosztowało.
Ten cyrk, ten teatr, który urządzają rządzący.
I tak według prokuratury Poczta Polska straciła blisko 53 miliony złotych.
A Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych około 3,5 miliona.
Nie było przepisów prawa, które by go do tego upoważniały. Mamy łącznie wydane około 90 milionów ze środków publicznych na przygotowanie wyborów kopertowych.
Były premier przekonuje, że wszystko z myślą o obywatelach.
Nie bałem się podejmować takich decyzji, które wypełniały konstytucję.
Tylko konstytucja nie mówi o tym, że wybory może organizować Poczta Polska i Wytwórnia Papierów Wartościowych.
Takiej podstawy prawnej nie znalazł.
Co orzekł już sąd administracyjny. I ten na wojewódzkim szczeblu, i ten naczelny.
Szanuję wyroki sądów, chociaż nie są one żadną świętością. Sędziowie to tylko ludzie.
Dla Mateusza Morawieckiego świętością może nie jest, ale dla prokuratury to drugi wyznacznik tego, jakie kroki powinny być kolejne.
To się w głowie nie mieści, więc mam nadzieję, że ta kara będzie po prostu surowa, żeby nikt nigdy więcej nie próbował nam ukraść wyborów.
Bo sprawę badała też już Sejmowa Komisja Śledcza.
Wiele godzin odpowiadałem na komisji śledczej.
Efektem pracy Komisji Śledczej było szereg zawiadomień do prokuratury, nie tylko przecież dotyczących pana Mateusza Morawieckiego.
Mateusz Morawiecki jako pierwszy usłyszał zarzuty w sprawie organizacji wyborów kopertowych.
Wymiar sprawiedliwości jest wykorzystywany politycznie przez rząd Donalda Tuska.
Pierwszy, choć nie jest powiedziane, że ostatni. W prokuraturze są zawiadomienia m.in. na byłych ministrów czy Jarosława Kaczyńskiego.
Jedyną jego obroną jest to, żeby powiedział całą prawdę i wskazał sprawców tego zamieszania, bo on był na końcu tylko wykonawcą.
Byłemu premierowi grozi do 3 lat więzienia. Barbara Sobska, TVN24.